Patrzcie, jaka tu jest woda w tej rzece zajebista. To jest rzeka Aare, czy coś takiego. I ludzie sobie pływają na kajaczkach, ale bardzo dużo ludzi. Bardzo dużo ludzi płynie sobie tak, o, że mają tylko kamizelkę i wskakują sobie do wody tam dużo wyżej i płyną do końca do jakiegoś tam przystanku. Przefajna faska. I patrzcie, jaka tam jest woda. Ja nie wiem, czy ja ładniejszy, czy ta woda tam za mną. I hop. Drugi niedźwiadek zaraz po mnie. Leży sobie, odpoczywa. To jest w ogóle w centrum miasta, zarąbiście zrobione. Patrzcie, jak tu to ładnie wygląda, no koc. No, wsiadaj, Dorian, i jedziemy, bo już tu zwiedziliśmy wszystko. I content.
I content.
<laughs>
Ale dograł to.
Zmieniło to moje życie na lepsze.
On nie wiedział jeszcze, że to dogra.
No tak. Coś mnie się zdaje, że tu będzie dobry widok.
Tak. Tutaj przeważnie sobie ludzie siedzą, żeby odpocząć.
Włącz mikrofon, bo cię nie słychać. <laughs> Oj, co teraz zobaczycie, proszę Państwa, to się zdziwicie, nie?
Tu jest ogólnie taki klimacik, żeby sobie wypić piwko, posiedzieć, pogadać.
Widzowie, uwaga. To jest piękna sprawa, co tu będzie.
Popatrzeć na piękną rzekę Aare.
I nie chodziło mi o nią.
Tutaj Sebastian podchodzi.
Tylko taki widoczek.
Filmuje.
Wszystkie pieniądze wydałem na pociąg, teraz tylko będą croissanty z bananem i wodą. <laughs> Pamiętajcie, na sportowo, nawet na wycieczce high protein water i to jeszcze za darmo. Stary niedźwiedź mocno śpi. <laughs> Stary niedźwiedź mocno śpi. 500 metrów treningowe przebiegnięte, przełożę, przepłynięte. I co? I gówno. <laughs> No i trening zrobiony. Zaraz, zaraz coś śmigamy na apartament, na jakiegoś grilla. Super piękna ta Szwajcaria, co wam powiem więcej.
Napalaj na grilla, bo nie ma.
Chciałem powiedzieć jedno. Miałem bardzo super fajny, super fajny, super fajny pomysł, żeby spać w górach i iść na szczyt góry, tak żeby być na wschód słońca na tej górze, która ma 2326 metrów. Ale ci tutaj...
A to powiedz, że my nic nie mieliśmy może. Nic nie mamy.
Powiedz, no co chcecie, wytłumaczcie się. Oni się tłumaczą.
Nie ma sprzętu. A
Ja chcę załatwić namiot, śpiwory też mamy, a oni boją się spać w lesie, nie? No. No i taka jest tutaj z nimi przygoda. Jeśli ktoś naprawdę chciałby jechać na taką przygodę, śpimy w lesie, śpiwory tego, zgłaszajcie się w komentarzach. Ja zapraszam wszystkich was, kocham was. Łabędzie. Wypowiedz się do mikrofonu.
Że Polak Polakowi w Szwajcarii jest wrogiem, a nie przyjacielem, więc uważajcie. I to chyba wszędzie jest.
I pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, bo brakuje mi jeszcze tyle subskrybentów, żebym czerpał pieniądze z tego i wtedy będę jeździł wszędzie i wam będę wszystko pokazywał. <laughs> Tak się bawią w Szwajcarii. Tutaj zakochana para, Jacek i Barbara.
Chciałeś mówić.
Proszę Państwa, piękny zachód słońca nad jeziorem. Czy wy to widzicie? Ja jestem naprawdę tutaj tak usatysfakcjonowany tym, co tutaj widzę, na przykład te dwa śmietniki. Tego tutaj debila jednego z drugim, którzy nie chcą iść w góry, bo się boją. A właśnie, widzowie, chciałem wam pokazać, jak się chodzi, jaki outfit, klapeczki, biedroneczki. Witamy w naszej kuchni. Tutaj jest mój pomocnik Dorian.
Cześć.
Tutaj ja, szef po kuchni, wiadomo.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
W mojej, tylko ty jesteś pomocnikiem.
W naszej dzisiaj, kurwa.
Kosteczkę zakrój.
Wiślacka.
I lecimy z tematem.
Wiślacka kuchnia dzisiaj.
Użyjemy dzisiaj makaronu fusilli i kilku podstawowych przypraw, prawda? Papryki, bazylii, oregano, pieprz, sól, chili. Zaczniemy od dodania sobie oliwy. Kapka wystarczy. Pieprzyk najpierw. Damy oczywiście sól, podstawowy składnik każdego dania. Dodamy sobie paprykę słodką, paprykę ostrą i chili, bo jesteśmy gorące chłopaki. Duża, słuszna porcja, żeby chłopaki wiedziały, co się dzieje. I wszystko razem musimy sobie zamieszać i zaraz damy na patelnię. Pum, pum, pum. <laughs> Słuszną porcję dla każdego po 63 gramy. Ni mniej, ni więcej. Tylko 63 gramy. Czyli razem szybka matematyka 126, 262. <laughs> Czy coś takiego. Patelka jak rozgrzana? Jeszcze nie. Wszystko na patelnię. O, ma skwierczeć, ma skwierczeć. Smażymy, mieszamy, no standardowo. To jest jedno z najprostszych dań. Każdy potrafi je zrobić w domu. Naprawdę wierzę w was. <laughs> A wychodzi pyszne. Cała Szwajcaria już do nas się zlatuje, balkonami i oknami biją. <laughs> Jak poczuli ten aromat z kurczaka, proszę Państwa. To są niesamowite rzeczy. Prawda, też jest zasługa mojego pomocnika, bo to bez niego naprawdę by się nie udało.
Dokładnie. Dokładnie.
Jedzonko już mamy gotowe. Zabieramy się do jedzenia i idziemy spać, bo jutro czeka nas ciężka wycieczka. Musimy wstać o 5 rano, albo nawet wcześniej. I jedziemy w góry. W góry nie byle jakie. W góry Alpy Berneńskie, 2300 coś tam metrów, 1700 metrów przewyższenia, więc życzcie nam powodzenia, nawet się zrymowało. I subskrybujcie ten kanał, bo jak będzie dużo subskrypcji, będę z tego zarabiał pieniążki, to pamiętajcie, że wtedy będę mógł jeździć cały czas i dostarczać wam zajebisty content, a dopiero się uczę, a potem będzie petarda. <laughs> Na razie.